Cześć dzieciaki, witam Was w ostatnią środę maja. Dzisiaj mam dla Was fragment z listu do Rzymian. Miłość niech będzie bez obłudy. Miejcie wstręt do złego, podążajcie za dobrem. W miłości braterskiej nawzajem bądźcie sobie życzliwi. W okazywaniu czci jedni drugich wyprzedzajcie. Nie opuszczajcie się w gorliwości. Bądźcie płomiennego ducha. Pełnijcie służbę Panu. Weselcie się nadzieją. W ucisku bądźcie cierpliwi, w modlitwie wytrwali. Zaradzajcie potrzebom świętych. Przestrzegajcie gościnności. Błogosławcie tych, którzy was prześladują. Błogosławcie, a nie złorzeczcie. Weselcie się z tymi, którzy się weselą. Płaczcie z tymi, którzy płaczą. Dzieciaki, dzisiaj jest trochę trudny tekst. Możecie wiele słów z tego nie rozumieć, ale najprościej mówiąc, dzisiejszy list do Rzymian to jest zaproszenie nas, a właściwie zwrócenie naszej uwagi na to, jak ważne są nasze wzajemne relacje. Czasami możemy wpaść w pułapkę takiego myślenia, że najważniejsze jest to, albo że liczy się tylko to, co jest między nami a Panem Bogiem. Oczywiście to jest najważniejsze i to jest bardzo ważne, żeby być blisko Boga i żeby Go słuchać. Ale ważne jest też, żeby ta nasza relacja z Panem Jezusem miała odzwierciedlenie w naszych relacjach z ludźmi. Żeby było widać w naszych relacjach Królestwo Boże, miłość Bożą, przebaczenie, miłosierdzie, troskę, wrażliwość. Żebyśmy my uczyli się tego, jak traktuje nas Pan Jezus i tak traktowali innych ludzi. To jest bardzo ważne. Pan Jezus nas o to prosi. I ja dzisiaj chcę zwrócić Waszą uwagę na właśnie nasze relacje z rodzicami, z rodzeństwem, z koleżankami, kolegami, z innymi członkami rodziny, a także nasz stosunek do innych ludzi, których być może nie znamy. Czy jesteśmy wrażliwi na tych, którzy płaczą, na tych, którzy są potrzebujący, którym trzeba pomóc? Czy potrafimy nie odwdzięczać się złem za zło? Jeśli ktoś na przykład nas obrazi, zwyzywa, powie: ty jesteś głupi albo głupia, to my wtedy zamiast odpowiedzieć: ty też jesteś głupi, mówimy: okej, rozumiem, że masz gorszy dzień, wybaczam ci.
To jest bardzo ważne, bo nasze życie składa się z tego, co na ziemi, między innymi, a przede wszystkim z relacji z ludźmi. Najpierw z dziećmi, a potem jak będziecie starsi, to z innymi dorosłymi ludźmi. I już teraz, kiedy jesteście jeszcze dzieciakami, kiedy macie dużo zabawy, mało trosk, zachęcam Was, żeby uczyć się dbać o relacje, uczyć się dbać o drugiego człowieka, być wrażliwym na jego potrzeby, umieć się z nim śmiać, ale też płakać, pocieszyć, zapytać, czego potrzebuje i po prostu być z nim. Zachęcam Was do dbania o Wasze relacje. Im będziecie starsze, tym bardziej będziecie widzieć, jak bardzo dużo szczęścia Pan Jezus daje nam poprzez relacje z innymi ludźmi. On sam bardzo do nas przychodzi w relacji z drugim człowiekiem. Dlatego warto dbać o te relacje, a tu mamy rady. Jak zapomnicie, jak się buduje relacje, to możecie otworzyć sobie list do Rzymian, rozdział 12 i począwszy od wersetu 9 dalej czytać, jak to jest dbać o relacje. Pan Jezus ma dla nas wskazówki w swoim słowie, jak zawsze na każdą sytuację. A zatem do tego Was dzisiaj zapraszam. Ja Wam powiem, że w moim życiu mam piękne relacje i bardzo serdecznie pozdrawiam z tego miejsca moich wszystkich przyjaciół i znajomych, moich najbliższych, moją rodzinę. I zachęcam Was do tego, żeby ich doceniać, ich kochać. Pomódlmy się dzisiaj razem modlitwą, którą nauczył nas Pan Jezus. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Napiszcie dzisiaj w komentarzu, jakie relacje są dla Was ważne, kto jest dla Was ważny w życiu. I dopiszcie hashtag Moja Biblia. Pozdrawiam Was i do zobaczenia w czerwcu. Pa!